Posłami. Co pan o tym wszystkim sądzi? Gdzie tutaj można się połapać w tej sprawie?
No, przede wszystkim chodzi o to, w jakim miejscu znalazł się Szymon Hołownia. Muszę przyznać, że Tusk go rozegrał tak. Przecież ten człowiek przez dwa miesiące zrobił sobie taki duży bagaż, że przez lata z tego nie wyjdzie. To, jakie będą konsekwencje jego decyzji, które podejmował, będzie na pewno przedmiotem procesów i będzie wyjaśniane przez wiele lat. A ucieczka przed posiedzeniem Sejmu, gdzie mamy bardzo ważną ustawę, jest świadectwem tego, że po prostu Szymon Hołownia boi się konsekwencji w tej chwili. No, nie, nie dorósł do funkcji. Zresztą trudno znaleźć jest uczelnię, w której kończył studia prawnicze. No bo po pierwsze nie ma żadnych studiów, a po drugie no nie jest prawnikiem, a po trzecie robi kabaret z Sejmu, więc to jest na pewno nie, niewłaściwe zachowanie, jeżeli chodzi o marszałka Sejmu.
A przebywanie w, kance- w Pałacu Prezydenckim Mariusza Kamińskiego, Macieja Wąsika czemu służy?
Zacznijmy od tego, że sędzia rejonowy, który podawał, wydawał tą decyzję, jest z, sympatyzuje z, ze stronami typu W P, PiS i tak dalej. Jest osobą, synem działaczki Platformy Obywatelskiej, byłej radnej Platformy, były dyrektor biura. Co więcej, ma wśród swoich znajomych człowieka, który był związany bezpośrednio z aferą gruntową, a za to zostali skazani pan minister Kamiński i pan minister Wąsik. Przypomnę, że chodziło o to, że C B A prowadziło operację specjalną, gdzie są wyroki, używając naturalnych metod typu nagrywanie potencjalnych przestępców.
Do kiedy zostaną w Pałacu Prezydenckim, jak pan minister myśli?
Zapowiedzieli, że będą na demonstracji, więc rzeczywiście no to jest o tyle sytuacja bardzo niepokojąca, bo mamy do czynienia z czymś takim, że policja dostała polecenie zatrzymania pana ministra Wąsika i pana ministra Kamińskiego. Zresztą dzisiaj rano prywatne adresy były ujawniane za pośrednictwem stacji T V N, która pojechała za, za policją. A do tego mamy scenariusz taki, że nierespektowana jest prerogatywa pana prezydenta. Zgodnie z artykułem sto trzydziestym dziewiątym prezydent może taką decyzję podjąć i ustrojodawca specjalnie nie zawężał do kwestii skazania prawomocnego, aby prezydent mógł zastosować prawa akt łaski. W Konstytucji trzydziestego piątego z Konstytucji Kwietniowej było doprecyzowanie celowe, w związku z tym ta Konstytucja dziewięćdziesiątego siódmego takiego doprecyzowania nie ma, więc panowie Kamiński i pan minister Wąsik jest, są ułaskawieni.
Super, dzięki panie.